Unicorn Zombie Apocalypse.
Cześć drodzy widzowie! Dzisiaj ze mną są dwoje gości specjalnych. Tutaj jest Steve, znaczy Gogo. I czekajcie chwilę. Już jesteśmy! No. Przywitać się chociaż.
Cześć.
Głośniej, bo was nie słychać.
Cześć!
Cześć!
No, jesteśmy. Ja idę do jaskini. Oprowadzę was, bo wy pierwszy raz jesteście tutaj.
Idziemy.
Zjem se mięso. Jak prawdziwy Polak. No gdzie idziesz, gdzie idziesz? Ja pierwszy idę. Chyba babka już tu była, nie?
Tak, byłam na chwilę.
Głośniej, bo was nie słychać.
Tak, byłam na chwilę.
No. Nie brać mi tych diamentów, ja zabieram, żeby nie zabrać ich.
Dobrze.
Resztę można brać.
Dobrze.
Tutaj macie skrzynki, to jest mój magazyn taki mały.
Mhm.
Tu tarcza jest też.
Mhm.
Okej. O, i tu... Dziecko, co ja mam z tobą zrobić?
<clears throat>
Gdzie ono? Co to duch? Nie można trafić. Czy można chociaż? Ech, wrócimy za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem, dobra. O, więc tu chyba drewno... Nie, tu są kamienie.
Mhm.
Gdzie jest? A, w tej małej tu jest drewno. To ja wam odkładam, macie jedzenie.
Mhm.
<laughs> Sikierę se biorę.
Dobrze.
Tu wszystko, co jest drewniane, które niepotrzebne odkładać.
Dobrze. Dobrze.
I mięso zgniłe, chodźcie za mną.
Dobrze.
Czekaj, muszę iść. Idziemy. Nie wiem, czy oglądaliście mój poprzedni... Znaczy nie poprzedni, bo to było ostatnie jeszcze. Co diamenty tutaj znalazłem. Która oglądała?
Nie oglądałam.
Ja oglądałam.
To chociaż ty oglądasz, dobra. Tu mamy... Tu jest drzewo, tutaj drzewo rośnie.
Mhm.
Nie? Tu, no.
Mhm.
Dobrze. I tu w ogóle możecie robić tunele, ale te tunele mają być co kratkę, czyli tu jest i dopiero...
Mhm.
Tu jest i dopiero o tu może być, nie? Że o tako, o.
Mhm. Mhm.
No, więc tako. Dobrze. To myślę, że sobie poradzicie z tym.
Tak, ja już idę na górę.
Ja idę przepalić złoto. Złoto idę przepalić, nie? Jak prawdziwy człowiek.
Mhm. Ja biorę kamienie, będzie potrzebne.
No ja. Dlaczego kamień masz żelazo?
No ale nie do kilofu, tylko żeby zrobić ładne wejście.
Nie rób mi nic, ja to sam zrobię. Jeszcze lepsze zrobię, nieładne.
To zrobię coś innego.
Ma być takie, ja tu nic nie będę zmieniał. Która oglądała pierwszy odcinek, jak budowałem oto, bez kopalni?
Ja.
Okej. Okej. Coś podejrzewam, że nie, ale to może tylko ja tak podejrzewam. Co ty się tepasz? No dobra, dobra, nie będę wnikał. No. Gdzie mam kilofy? Czekaj. A, tam jest. A. No. Cringe. O kurde, co to za śmiechy. No chciałem na chwilę zrobić cięcie. Niechcący. Dalej co słychać, ale nie aż tak, jak było. Dobra. Ja idę sobie zrobię żelazny kilof. Kilof. Dobra. Idę sobie zrobię żelazny kilof. Co to się tam... Pepsztyk. Zmieniłem na język polski.
Gdzie jest mięso, gdzie jest jedzenie?
Myślę, trzeba sobie upolować.
Bo tam zombie albo coś jest. Co mnie bił.
Poczekaj chwila. Chodźcie obie.
Muszę coś zjeść. Jestem głodny.
No mam jedzenko.
Zaraz mnie zabije.
Jedzonko mam.
A mi niepotrzebne.
Jedzonko mam.
A mi niepotrzebne jest.
Ja mam pół serduszka. Mhm.
Proszę no.
Jak masz to jedzenie, to mi daj, bo jestem mega głodna.
Gośka, chodź. Znaczy Gogo. No ona się nazywa Gosia, to tak mówię.
I w link, znaczy nie macie linku, ale macie nazwę. TikToka. TikToka, jak ktoś chce, może. I subskrybujcie z łapeczką w górę. I dzwoneczek, pamiętajcie. Dzwoneczku, jaki diabeł wcielony. Dobra, tam nic nie mówiłem. Dobra, najpierw robimy tak, później deski bierzemy, jedną tu, drugą tu. Bierzemy. Sorry za takie kozaczenie tutaj, ale... Dobra, przenoś to tu. To robisz tak, tu tak, i tu tak, i jeszcze tu, i tu.
Uważaj, bo tam jest creeper.
I mam kilof. Idę diamenty odłożyć. Dobra. Idziemy. Idziemy tutaj przed siebie. Przed siebie idzie. A czekaj, tu są diamenty.
Muszę sobie zrobić jeszcze patyki. Ma ktoś?
Ja mam dwa.
Bym chciała sobie kilof zrobić, żeby móc pokopać.
No to z dwóch zrobisz kilof.
Trudno.
Ja idę kopać. Halo.
Właśnie potrzebne patyki. To zrobić.
Dobra. Może jeszcze dzisiaj diamenty znajdę. Jak na ostatnim odcinku znalazłem, jak graliśmy z babką, nie?
Mhm, pod koniec.
Diaksy były znalezione. Były, to była wiekopomna chwila. Ile tych diaksów wtedy było?
Pamiętam.
Ale to u ciebie na tym, na świecie, nie? U ciebie na serwerze było.
Tak.
I to ja znalazłem, to myślę, że tu też znajdę.
Tak, ale już długo nie graliśmy, a...
No długo, długo żeśmy nie grali tu.
Ale tak w międzyczasie bez odcinka to jeszcze trochę znaleźliśmy.
No bo razem graliśmy. Pokażemy, myślę, na następnym odcinku, jak razem będziemy. Tutaj, w jednym, to nagramy.
I tam się jeszcze dużo działo, to dużo jest zrobione.
O kurde. Co wam się stało?
Wyrzuciło nas, ale już wchodzimy. Mhm.
Dobra, już wszyscy jesteśmy, zaczynamy dalej kopać. Wyrzuciło jakiś... Chyba coś się stało. O, redstone. Nie chcę. Nie chcę redstone'a.
2 hours years later out. Kopiemy dalej. Wrócę do was, jak będą diamenty. Dobra, ja wrócę do was, jak będą diamenty. Na razie jeszcze nic tutaj nie ma. Ale... A jak tam u was?
No, u mnie na razie był tylko redstone, a tak poza tym to nic nie było jeszcze.
Nie też. Właśnie się dokupuję. No, znaczy kopię.
Musiałem zrobić cięcie, bo mi się kichło. Więc no, dalej kopiemy. No nic nie ma. Ostatnia pochodnia. Pochodnio, proszę daj mi szczęście. Niech tutaj będą diaksy, odbiję tu. Ty, miałem przez chwilę X-raya. Kurde, bok, widziałem tego. Sorry, jak wy myślicie, że ja na serio mam X-raya, ja nie mam X-raya. Ludzie, czysto gram. Skończył mi się kilof.
Ja mogę dać, mam kilka na zapasie.
Jakich?
No, kamiennych.
To nie, bo ja tu mam może diaksy. Slawa. Dobra. My dzisiaj będziemy na to kończyć ten odcinek, więc zostawcie subskrypcję. Co jeszcze muszą zostawić?
Dzwoneczka.
Łapkę w górę.
No. Do następnego! Pa!
Pa!
Pa, pa, pa!